Wcześnie światem, na wschodnim krańcu imperium narodził się oddolny ruch kontrkulturowy,
Tak, zaczął się pośród Żydów.
którzy już od wieków byli rozproszeni po świecie.
Ale bez względu na to, gdzie mieszkali i jakim posługiwali się językiem, zachowywali swoją tożsamość jako rodzina Abrahama, oddana jedynemu prawdziwemu Bogu.
Co roku jeździli do Jerozolimy na różne święta. Podczas jednego z nich, święta Pięćdziesiątnicy, przybysze napotkali grupę Żydów, którzy mówili w ojczystym dialekcie każdego, kto ich słuchał.
Tak, opowiadali historię o człowieku imieniem Jezus, który został zabity przez Rzymian. Twierdzili, że powstał z martwych i został wywyższony jako prawdziwy król Izraela i całego świata. Teraz ten Jezus wzywał ludzi do przyjęcia jego odwróconego systemu wartości i życia pod jego panowaniem zwanym Królestwem Bożym.
Tysiące Żydów zdecydowało się pozostać w Jerozolimie i przyłączyć się do tego ruchu, który rósł w siłę i wpływy i zdobywał przychylność ludzi.
Ale nie przywódców świątyni jerozolimskiej. Uważali go za niebezpieczną sektę religijną, zabili nawet jednego z jego przywódców, Szczepana.
Dla wyznawców Jezusa Jerozolima nie jest już bezpiecznym miejscem, tak więc większość z nich ucieka, rozpraszając się po całej Judei.
Można by pomyśleć, że to koniec historii, ale tak naprawdę dzięki tej tragedii ruch wyznawców Jezusa rozprzestrzenił się poza Jerozolimę. I tutaj zaczyna się druga część dziejów apostolskich.
Rozproszeni wyznawcy docierają do zaskakujących miejsc, takich jak Samaria, gdzie żyją ich odwieczni wrogowie.
Tak, a Łukasz pokazuje nam, jak przeróżni ludzie, po których byś się tego nie spodziewał, zaczynają podążać za Jezusem. Na przykład czarownik z Samarii, który musi się nauczyć, że droga Jezusa nie polega na zdobywaniu władzy, ale na wyrzeczeniu się jej i służeniu innym.
Albo dworzanin z Etiopii, który po tym jak Filip objaśnił mu zwój proroka Izajasza, postanawia dołączyć do ruchu.
Tak, Jezus rozszerza swój ruch do Judei i Samarii, tak jak zapowiedział.
Co jest wspaniałe.
Ale wracając do Jerozolimy, spotykamy tam Saula z Tarsu. Należy on do religijnej elity, która sprzeciwia się nowemu ruchowi, gdzie tylko może tropi i aresztuje naśladowców Jezusa.
To okrutny facet.
No ale spójrz na to z jego perspektywy. W przeszłości Izrael, porzucając Boga, zwrócił się do bożków i fałszywych proroków, co doprowadziło do katastrofy. Saul wierzył, że zwalczając tych ludzi, chroni Izrael i broni honoru Boga.
Kiedy dowiaduje się, że ruch dotarł na północ do Damaszku, wyrusza tam, by wytropić i dopaść kolejnych wyznawców Jezusa.
Po drodze Saul ma niespodziewane spotkanie z samym Jezusem. Jezus pyta Saula, dlaczego go prześladuje, a następnie zleca mu, by stał się jego przedstawicielem wśród Żydów i innych narodów.
Saul jest oszołomiony i oniemiały.
Dociera do Damaszku, ale teraz głosi dobrą nowinę o tym Jezusie, którego wcześniej prześladował.
Nikt nie spodziewał się takiej przemiany.
Nikt. To samo dotyczy tego, co stało się później. W Cezarei Nadmorskiej przebywał rzymski setnik o imieniu Korneliusz. Uosabiał on wszystko, czego naród żydowski nienawidził w rzymskiej okupacji.
Objawia się mu anioł, który nakazuje, aby wezwał człowieka imieniem Piotr. Tak więc Piotr przychodzi i znajduje Korneliusza oraz jego przyjaciół i całą rodzinę zebranych razem w jego domu.
I to pachnie skandalem. Żydzi nie wchodzą do nieżydowskich domów, aby uniknąć rytualnej nieczystości.
Więc co zrobi Piotr?
Tuż przedtem Piotr miał wizję. Bóg pokazał mu szereg zwierząt, których Żydom nie wolno było spożywać i powiedział do Piotra: zjedz je.
To musiało być dla niego szokujące. Mówi, nigdy nie jadłem nic nieczystego.
Bóg odpowiada: nie nazywaj nieczystym tego, co ja uczyniłem czystym. To wszystko. Na tym wizja się kończy.
Więc Piotr zamierza przejść na nową dietę?
Nie, on jest Izraelitą i przez całe życie szanował te zwyczajowe prawa żywieniowe. Wizja miała przygotować go na ten moment, kiedy stanie pośród nieczystych nieizraelitów. Dzięki niej Piotr uświadamia sobie, że Bóg włącza tych ludzi do rodziny Abrahama.
Dlatego postanawia zostać i powiedzieć im o Jezusie.
Duch Święty objawia się, podobnie jak w dniu Pięćdziesiątnicy, ale tym razem rzymskiemu setnikowi i jego nieżydowskiej rodzinie.
Ten ruch szybko się rozprzestrzenia.
A w Jerozolimie Piotr opowiada innym apostołom o tym, co się stało. Docierają do nich informacje o coraz większej liczbie nieżydowskiej ludności podążającej za Jezusem w wielkim mieście handlowym na północy, w Antiochii. Żeby to sprawdzić, wysyłają tam człowieka o imieniu Barnaba.
Barnaba znajduje w Antiochii bardzo żywy ruch wyznawców Jezusa i stwierdza, że są wśród nich ludzie z całego świata.
Zabiera więc Saula, by wraz z nim przez rok pracował w Antiochii. Nauczają tam, żyjąc wśród ludzi i obserwują, jak ruch się rozwija.
Kościół w Antiochii był pierwszą międzynarodową wspólnotą Jezusa i to tam jego wyznawcy po raz pierwszy zostali nazwani chrześcijanami, ludźmi Chrystusowymi.
Tak więc droga Jezusa z grupy mesjanistycznych Żydów w Jerozolimie przekształciła się w wieloetniczny ruch Jezusa, rozprzestrzeniający się po świecie. Ich wiara była taka sama, skupiała się na dobrej nowinie o ukrzyżowanym Jezusie, który jest królem wszystkich narodów.
Ale przeciętny obywatel rzymski żyjący obok nich odbierał ich przesłanie i ich styl życia jako coś niezrozumiałego, a nawet groźnego.
Rezultatem stał się konflikt, ponieważ chrześcijaństwo rozprzestrzenia się na cały świat, czy jak powiedział Jezus, aż po krańce ziemi. Ale o tym następnym razem.